Jak wiecie czy nie wiecie, jest nowy sezon Fortnite i z tej okazji robię konkurs na karnet bojowy. Zasady, zasady są takie. Pod tym filmem musisz mieć łapkę w górę, zasubować mnie z dzwoneczkiem i napiszesz w komentarzu biorę udział i swój nick i co ci się najbardziej podobało lub nie podobało w tym sezonie. A jak masz już mm, karnet bojowy, to możesz, yy, to możesz po prostu wziąć udział i zgarnąć gifta za osiemset. Ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
And I can't wait so we can break apart the
Dobra, żeby odcinek nie, gra- nie trwał dwie godziny, to yy, patrzymy tylko skiny. Dobra, zaczynamy. Agent Johnny, nawet spoko. No, no, taki zwykły, ale fajny nawet. Yy, Lara Croft, no pierwszy styl taki średni, ale drugi już yy, fajny. Drugi mi się już podoba, ale taki pierwszy styl taki średni. I kolejny skinek to jest Tarana. No taki średni. Drugi styl też taki średni bym powiedział. Nie, nie, nie. Nie grałbym w nim. Nie grałbym w nim. Jakoś mi się jakoś nie podoba. Raz. Yy, fajny skinek. No taki taki, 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 taki nie wiem, jak to powiedzieć, ale fajny. Dobra, kolejny skin i przechodzimy do skina, który jest legendarnie najlepszy w tym karnecie bojowym. Nie dość, że pierwszy styl jest zarąbisty, to przechodzimy do drugiego styla. To jest jeszcze lepszy styl, ale jeszcze sześćdziesiąty dziewiąty poziom jest ten skin. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Dobra. Kolejnym skinem jest yy, Re... Nie umiem tego przeczytać, ale seria D C. Fajny, ale lepszy chyba pierwszy styl. No, lepszy pierwszy. Bo drugi... Nie, drugi nie, bo z tą maską jeszcze i z kapturem. A tutaj lepszy. No ten też jest z kapturem, ale bez maski. Ten lepszy styl. Fajny nawet. I to chyba jest najlepszy skin z tego karnetu. Kozacki dla mnie. Fajny bardzo. Ym, no, tak się prezentuje karnet. A ja nie przedłużam i lecimy do gry.
Elo.
Więc my już jesteśmy w grze, a ze mną jest Spocony i Kamiks.
Elo.
Siema.
No i lecimy ogólnie na puszczę. I robimy winka, ez winka. Ale na, u mnie co?
Dobra, ja, ja jednak nie lecę tam. Lecę z wami.
Mam sto kewa, dużo maców.
Wow.
I gościu mnie chce zapałować. Help, help.
Idę.
Przecież ja mam nad nim przewagę, ja go zakilofuję. Nie, on mnie zakilofuje.
Leży.
On mnie zakilofuje. Z gościem my się pałowali. Kumacie to? I gościu mnie pałuje. Gościu chce mnie zapałować. No to chłopie masz. No właśnie.
<laughs> Spocony co wyjaśnia.
Chodź, chodź. I machamy do siebie.
O, o kurde. Niechcący strzeliłem w bota, bo myślałem, że to chłop. Ja sobie robię właśnie.
Leczę się biegiem. I apteczką.
Idę pomóc spoconemu.
Nie, dobra. Chyba też już nie dam rady.
O fuck. Czemu? Zrobimy. A spocony leży. Auto jedzie, a ja nie mam nic.
Leży.
No i dead.
To się wytnie.
Się wytnie. Więc my już jesteśmy w... Nie. Mogę ją zabić? Co ona daje?
Jak rozmawiasz z nim, ona ci daje jakiś przedmiot. Mi dała sto metalu.
Kamień sak? Czy nie?
Co? I tak chyba w nim się zastrzelać. Ale słucham.
Co?
Ej, dobra, ja mogę z nią porozmawiać?
Nie.
Ej, pani jest piękna, dasz mi do metalu?
<laughs> Jezus, ale cringe.
Pani... Pani...
Proszę pani.
Pani, bo ja chcę coś...
Ja mam chłopów, nie żeby coś.
No okej.
Ale uciekam.
No to strefa jest.
Fuck, strzelają do mnie. Kamil, chodź.
Okej?
Ja jadę. Idziesz?
Dobra, ja się z nimi biję.
Ej, nie tak nie nagrywać, bo tak
Zajmę ich. Ale trzydzieści trzy.
Biało. Ja mam dziesięć bandaży, więc mogę tutaj siedzieć.
Okej. czterdzieści cztery.
pięćdziesiąt cztery. Leży.
Dobra, to strefę musimy.
No chyba tak. Kamil, oddasz mi
Dam ci w...
Bo ja, bo ja dedam.
tego biga? Dobra.
Siadaj.
Musimy się bić z nim.
Ja biorę aptekę.
Baza ma.
pięćdziesiąt cztery.
Ja apteki użyłem.
Tak, ja cię chronię.
Wiecie, że jestem na hit.
Aha, bo ja siedziałem w jego boksie.
Ja będę miała spazę.
Ej, spocony! Idź! Idź w stronę, idź w stronę yy, śród yy, koście, kościane krańce i nie odrodzisz. Idź w stronę, idź tam. Albo Kamil, odrodzisz mnie tu?
Nie.
Musisz, Kamil, tam nie dasz rady, tak. Aha.
Nie mogę podnieść bandaży.
Jest zależało mi na spazie.
Kamil, wiesz. A dobra. Ja będę pierwszy.
Nie przejmuj się. Przejmuj się.
Kamil, podniesiemy cię, bo i tak nie dojdziesz.
Dojdziesz.
Ja apteki używam.
Okej.
Ty robisz.
Nic, zostawmy to.
Ej, a nie masz pistoletów?
Nie, teraz rewolwer jest.
Ej, ale ta strefa wciul bierze. Dobra. Mamy chłopów, chodźcie na kusacaka. Co?
Jak na kucaka?
Ma ktoś pompę?
Ja mam pompę.
Ja mam pompę. Y, hop.
To tutaj jest, bierzecie?
Ja nie.
Ja bym do strefy szedł.
No ja idę, a DaweQ myślę o zielonych migdałach.
Ja nie. Nie, ja myślę o zabiciu chłopów tych, co są koło mnie.
No, no to zabijaj się, my już się nie podniesiemy. Pierwszy cię zarobię.
Strzeliłem mu osiemdziesiąt jeden. A Kamil do niego.
Jesteś rewelacyjny. Jeszcze jest coś takiego jak strefa.
Kamil, dzięki za to strzeliłeś.
Ej.
To, było, to mi bardzo pomogło.
Ale mi nie pomogło, bo zacząłem jeszcze.
Patrzcie, to, to jest, to jest Wingra, Wingra, Wingra.
Nie. Jest dalej koło mnie.
Jakbyście znaleźli jakieś leczenie.
Ja apteczkę.
Na skalistych mogą być beczki.
Mogę, ale nie muszę. Mm. O chłopie. O chłopie.
Spamię tym, spamię cały czas, spamię, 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 spamię.
Mogłeś iść, iść z nami do strefy.
No to prawda. Ja, ja już mam rip. Tak. Chudy. Idź bo tropa, może będzie leczenie.
No. Wysoko jest jeszcze.
Gdzie?
Tutaj.
Nie rozwalaj go.
To rozwal go.
Nie.
Będziesz miał dużo, zanim oni się biją.
Nie, oni będą widzieć, bo się spamię.
Mówię ci.
Mają spas.
I dlatego musisz szybko rozwalić. No już, za, już zaraz pójdą do ciebie.
Okej, dwa na jeden.
Oj, to nie rozwalasz.
Dobra, jest już prawie.
Rozwaliłeś coś w ogóle?
No. Trochę.
Jednego zabij, będziesz miał spaza i...
Jednego zabić to nie jest takie proste.
Ja bym zabił jednego.
Dobra. Wow.
Um.
Dobra. Nice.
Szkoda, że małych nie ma.
No. Nice. Trzy macy.
No, nie ma za dużo.
Myśl tak.
Wow, co oni robią?
Kurka. To
Tam jak ich zespamisz tym, tą pompą.
Jak chłopie wygrasz, będziesz...
Uważaj. sto sześćdziesiąt maców.
Masz trzy macy,
Nie masz maca, zero.
No.
Ajajaj. Dobra. I już druga próba, teraz na pewno nam się uda, prawda, Kamil spocony?
Masz rację.
Ewidentnie. Bo zawsze druga szczęśliwa.
Powiecie opuścił. No.
Pierwsze rozgrzewkowe.
Tak, dokładnie.
Z prokarcie powiecie, że jestem fajtłapą.
On jest fajną łapą, nie słuchajcie go, on gada głupoty czasami. Chodźcie, pomóżcie, bo mam tą babkę.
Idę.
Please.
Mam chłopa.
Lepiej na daleko z nią.
No.
A co to jest?
Kamik, masz.
Co to jest?
Dzięki.
Co to jest?
Co, co to jest?
Ale co?
Daj!
Kula.
Daj. Zostawiam.
Yy, nią się lata.
Zostaw, ja muszę przetestować to na odcinku.
Ona działa podobnie jak kura.
<gasps> O dzięki, bliżej do strefy. A mogę z niej strzelać? Nie mogę. Mam chłopa.
O, chłopów masz, aby cię zabili. Wtedy będę miał kulę. Jeden low.
Je, i też.
Bohaterka low, bardzo low.
Hej, y, proszę, proszę.
Dostał coś w ogóle spocone od ciebie?
Ałaj. Nie.
Dobra, próbuję podnieść spoconego.
Mhm, mhm.
Tak.
Tu chodź.
Na mnie. Leży.
Idę.
Nice.
Ja będę was chronił.
Jeden powalony. Możesz przeszukać.
No chłopa mam. Oni się leczą, oni się leczą.
Jak cię mogą leczyć?
Ja to piłem.
Aha.
Plecy!
Ja właśnie tą przed chwilą bardzo obiłem.
Ucieka nam, ucieka nam, ucieka nam.
pięćdziesiąt dwa na białe.
pięćdziesiąt dwa leży.
Nice. Przeszukaj, przeszukaj, przeszukaj.
Leży.
No co, czemu ty go podnosisz, szejku? To, kto to? No to spocony. O. Kaj mogę?
Gdzie są chłopy?
Co?
Chodźcie, wsiadajcie.
Ech, nie, nie chcę.
Romantyczne przejażdżka tirem.
Ale ładne.
<laughs> Dobra, więc my już się widzimy, jak będzie się coś działo.
A ty żeś to cały czas nagrywał? Nie, czy się
Co?
to nagrywałeś?
No, cały czas nagrywam.
A ja myślałam, że ty robisz takie cięcie.
No, będę robił cięcie, jak będę w montażu.
Ja nie mam macu. A fajnie się montuje?
No, fajnie.
Ej, a zmontowałbyś mi coś?
Co? Mogę zmontować. Chłopów.
Co?
Na przykład takie sto dni albo
Oni się chcą teamować.
za uratowanie. Nie wiem, co to jest.
Co, Przemysław?
Chodź do strefy. Proszę za uratowanie.
Jak się tym steruje?
Dziękuję.
Będzie ta gra.
Tylko jak się tym steruje?
Ale czym?
To nie rób cringe'u na odcinku, proszę cię.
Patrz, ja takie bu- buty ja
Chłopa mamy, Przemysław.
Gdzie?
mam takie.
trzydzieści jeden. sześćdziesiąt.
Ja uciekam do strefy. No, no.
Tak, ja, ja leżę chyba.
Nie mam chłopów. Co robi?
Ja uciekam stąd.
Wysadkę, dojeżdżam.
Ja bym na nich przeczekał przy strefie.
A macie apteczkę? Ja mam pięć H P. sześć.
Ja nie mam.
A.
Już wiem, jak się tym steruje.
Ja leżę. Nie dojdę. Nie dojdę. Dojdę. Na jeden H P. Na dwa. No, na jeden.
Leży.
Chłop na dole.
Szejkuję.
Patrz, Kamil, co mam. To jest dla...
E, na mnie.
Mogę apteczkę? Proszę.
No wiesz.
Siatkę.
No też sobie też zabiorę.
Proszę.
Trzeba pomóc paconom.
Dobra.
Nie trzeba.
Jeden H P. Ej, proszę, pomóżcie. Mam jeden H P. No i teraz.
Leży.
Brawo. Jeszcze jeden chyba.
No ale jest. Plecy ci robi.
On jest dobry. Pięknie.
Na mnie. Leży.
Git. Aha, bo spocony leży.
Kolejni najto rzucają chyba.
Karta i leć, lecicie. Na parę.
I góra!
Mhm.
Ja lecę lotnią.
Dobra.
No i dobrze, że, że w ciebie zainwestowałem w tego dużego keba.
Ja nie wiem, czy dojdę.
Dojdziesz, dojdziesz. Jesteś szybszy od strefy. Chyba.
Nie, akurat nie dojdzie.
Ale daleko jest.
A czemu nie dojdzie?
Jeżeli mnie nie wyprzedzi strefa, to dojdę. Na puszczy jest ognisko, może się uleczę. Jest jakiś samochód tutaj.
Mm.
Nice.
<laughs> Nice. No trochę ci to dało jednak.
No.
Bo nie obija cię ca cały czas. Ja sobie lecę do strefy moimi piskami.
Weź mnie jeszcze raz przyciągnij.
Auto mam. Czekaj na was.
Yy, nie. Na siodłanych się możemy uleczyć do fulla.
Ja już się idę leczyć.
Ja też idę.
Masz Kamiks?
Poczekam, poczekam no z tymi dobrymi beczkami, okej?
Dzięki.
Czy nie?
Nie wiem jak. Możesz sobie poczekać, już idę.
Chodź, DaweQ.
Idę.
Na Kamiksa bardziej czekaj. Ja jakoś jeszcze przeżyję. Apteczkę jak Kamil zbierasz.
No. Nice.
No i mam praktycznie full. Co nie?
No.
To jest ten win przecież, co, co, co? Ja mam jeszcze jakieś buty fajne, które już wiem, jak to działa.
Jakbym miał, jakbym miał pompę, to bym to osądzał jako win, ale nie mam pompy, to nie osądzam.
Chodźcie może już do strefy.
No ja właśnie idę w tą stronę.
Czy ja... Ej, mam dużego kebana, bo już nie widzę, jaką biję. Pompa.
Obok mnie chłopy. Dostaję.
Ojojo, chodź pomóc Kamiksowi.
Idę, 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 idę. Kamil!
Co spocony.
Masz, czekaj. Już ci dam. Proszę. Ryba.
Dzięki.
Rybę! Ja mam, widzę chłopa. O nie, ja też dam.
sto dziesięć? Daj to
Leży.
Ez. Ale wiecie, że ja dostałem spada za sto osiem.
A ja dostaję.
Ja też dostaję, ale
trzydzieści jeden.
Też dostaję.
Dwa razy.
jakoś żyję jeszcze.
osiemdziesiąt pięć z łuku.
trzydzieści cztery.
Próbuję się leczyć.
Na biało.
Podjazd?
Kamil, chodź, chodź po pika.
Ja bym podjeżdżał.
Dobra, dawajcie.
Chodź po pika.
Jeden leży przecież. Jeden... Ktoś zabił jednego.
trzy na trzy.
Leży.
Yy, pięćdziesiąt. Krak. Nice. DaweQ parasolka.
Jeszcze jeden gdzieś tu kampi. Dwóch tu kampi, pomóżcie.
Idę, idę, idę. Wiecie, że ja nie mam pompy, ale ogląda.
Jak nie masz pompy? Pomocy.
Mam pompę. Ale maców nie mam.
Pomocy, no!
No na mnie jest też.
A mnie też.
Tyle.
Ej, bo maców nie mam.
Leży.
Leży, ale bułę dostał. O.
Został ostatni.
Yy, widzę go. Tam jest. Widzisz na dachu?
Widzę, widzę.
Ja go nie widzę w ogóle, jestem daleka. Win, panowie. Win.
Kto chce dużego kewa?
Jak to?
Ale też bym się...
No jak coś. Ojej, kurde. Ja
DaweQ, DaweQ.
Do strefy przejdźmy na spokojnie.
bardzo bym chciał.
Okej. Rotuj, rotuj, ro, dobra. Ja próbuję go spamić czy coś. Ale go w ogóle nie widzę.
Daj tego biga.
siedemdziesiąt.
Gdzie? Dobra, masz z tyłu wyrzuciłem.
Kalendarz mały?
Masz.
Przeciągaj. Ja piję też.
Nie, to mamy wino, nawet nie muszę tego pić.
Zero. Powalił mnie. Zero ma.
Ja pierniczę.
Nie, poradzimy sobie spocony, prawda?
Ja nie mam maców.
Masz, Kamil, jakieś leczenie?
No. Dwie apteczki, dwie mini. Możecie spróbować podnieść jeden. Spocony przyjdziesz?
Nie.
Czekaj. To jest ostateczność. Nie, nie ma go tu. Gdzie on jest?
<laughs> Nie ma go.
Jest! Nie.
Nie. Dziękuję wam, chłopaki, i dziękuję y, wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Siema.
Pa.
A gift to co?